Oto trzy sygnały, że twój testosteron leci na łeb. Nie potrzebujesz badań, żeby wiedzieć, że coś jest nie tak. Twoje ciało, twoje reakcje i twoje codzienne wybory dają ci więcej sygnałów niż jakiekolwiek laboratorium. Problem w tym, że większość facetów nie chce ich zauważyć, bo wtedy musieliby się przyznać, że oni sami siebie powoli kastrują. A testosteron, ten jeden konkretny hormon, to nie tylko liczba na papierze. To twoja siła, twoja pewność, twoje poczucie kontroli i sensu. Gdy leci w dół, nie tylko stajesz się słabszy fizycznie, zaczynasz się rozklejać od środka i zanim się zorientujesz, z faceta zostaje tylko cień. Pierwszy sygnał, że coś się z tobą dzieje, pojawia się rano. Brak porannej erekcji to nie kwestia wieku ani zaburzeń krążenia, to brutalny sygnał od organizmu, że twój poziom testosteronu zjechał do piwnicy. A jeśli ignorujesz ten sygnał i wmawiasz sobie, że to tylko zmęczenie, to tak naprawdę codziennie wybierasz życie faceta, który powoli traci podstawową męską funkcję, nie tylko biologiczną, ale symboliczną. Bo kiedy ciało nie wchodzi już na wysokie obroty, nawet po nocy, to znaczy, że nie ma już tego ognia. Drugi sygnał to ten, który najbardziej rujnuje ci dzień, czyli brak energii i motywacji. Wstajesz, ale jakbyś się nie obudził. Patrzysz w lustro i widzisz gościa, który nawet nie ma siły się rozruszać. Zamiast zaczynać dzień jak wojownik, szukasz wymówek, że pogoda, że dzieci, ze stres, ale prawda jest taka, że to nie okoliczności cię unieruchamiają, to niski testosteron odbiera ci napęd. Bez niego twoje ciało nie produkuje energii, twoja głowa nie widzi celu, a twoje decyzje zaczynają być pasywne, lękowe i nijakie. I nagle okazuje się, że nie masz siły nie dlatego, że coś się wydarzyło, tylko dlatego, że twój organizm przestał cię wspierać. A ty nic z tym nie robisz. Trzeci sygnał jest najbardziej widoczny. Zmieniasz się fizycznie i nawet nie reagujesz. Brzuch się rozlewa, klata mięknie, a ramiona znikają. Kiedyś byłeś facetem, który potrafił stanąć prosto, podnieść ciężar i spojrzeć w oczy. Teraz chowasz się za luźnymi ciuchami i narzekasz na metabolizm. Ale to nie metabolizm cię zdradził, to ty zdradziłeś siebie samego. Spadek testosteronu odbiera ci nie tylko wygląd, ale też poczucie, że masz na cokolwiek wpływ. Przestajesz dbać, przestajesz walczyć i przestajesz chcieć, a ciało, które kiedyś było twoją zbroją, staje się przypomnieniem, że odpuściłeś. I nie chodzi tu o kaloryfer czy idealną sylwetkę. Chodzi o to, że nie ma w tobie już gniewu, głodu, napędu. Jesteś zmęczony, bezpłodny energetycznie i pogodzony z byciem wersją siebie, której nie szanujesz. I teraz słuchaj uważnie, bo to nie świat cię kastruje, tylko ty sam, dzień po dniu wybierając wygody zamiast działania, fast foody zamiast mięsa, seriale zamiast treningu i smartfona zamiast snu. Każda twoja decyzja albo wzmacnia męskość, albo ją wypłukuje. Każdy wybór to cegła w murze, który oddziela cię od tego, kim mógłbyś być. A z czasem, gdy ten hormon wyparuje całkiem, przestajesz nawet pamiętać, jak to było czuć się silnym, mieć pazur i mieć na cokolwiek chęci. Zostaw komentarz prosto i po męsku.